Wieczorne słuchanie świadectw na kanale Spragnieni staje się pomału naszą tradycją, dlatego i tym razem rozpocznijmy naszą modlitwę i to wsłuchiwanie się w świadectwo innych osób od zawierzenia się Maryi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Moc swą zjawiając Twórca, nowe ukazał stworzenie nam, którzy przezeń jesteśmy. Z łona, co nie zaznało nasienia, wyszedł i ustrzegł to łono nienaruszone, abyśmy cud ten uznając chwalili jej wołali.
Raduj się, kwiecie nigdy nie więdnący. Raduj się, korono wstrzemięźliwości. Raduj się, prawzorze jasny naszego zmartwychwstania. Raduj się, ukazująca nam życie anielskie. Raduj się, drzewo o słodkim owocu, pokarmie wierzących. Raduj się, listowie, którego obfitym cieniu wielu się ukrywa. Raduj się, boś w łonie nosiła zbłąkanych przewodnika. Raduj się, boś porodziła Wybawiciela pojmanych.
Zwierzchnią Ciebie, Dziewico, naszym murem obronnym i wszystkim ogarnął, Raduj, Dziewico,
Raduj się, Ty łagodzisz sędziego gniew sprawiedliwy.
przyozdobił
Raduj się, przebaczenie niosąca dla wielu grzeszników.
o Twoim nauczył wszystkich
Raduj się, szato dojrzałości ogołoconych sprawa do mówienia.
Ty, Najświętsza Dziewico, jawisz się nam pierwszym światłem.
Raduj się, miłości wszelkie przewyższająca pragnienie. Raduj się, oblubienico dziewico.
Maryja,
Dzisiaj w porannej Ewangelii usłyszeliśmy o Saduceuszach, którzy nie wierzyli w zmartwychwstanie. W południe sami zastanawialiśmy się nad tym, jaki wpływ na nasze życie ma nasza wiara w życie wieczne. A wieczorem ten dzień chcielibyśmy zakończyć wsłuchaniem się w świadectwo kobiety, która w byciu mamą chrzestną odkryła, jak wielki wpływ na jej życie codzienne i relacje z dziećmi ma jej relacja z Panem Bogiem. Wysłuchajmy tego świadectwa. Jestem mamą trójki dzieci i mamą chrzestną również trójki dzieci. Najstarszy z moich chrześniaków jest już dorosły, ma własną rodzinę. Najmłodszy jest pięciolatkiem, a chrześnica jest nastolatką. Kiedyś zastanawiałam się nad tym, czy bycie mamą chrzestną zbliża mnie do Pana Boga. Myślałam, że to są takie dwa równoległe procesy. W miarę jak rozwijało się moje życie duchowe, moja relacja z Panem Bogiem, tak rozwijały się moje relacje z moimi chrześniakami. Ten proces trwa przez cały czas. W moich relacjach z dziećmi chrzestnymi, tak jak w relacji z Panem Bogiem, bardzo ważna jest obecność. Staram się mieć dla nich czas, staram się patrzeć na każdego indywidualnie, pamiętać o tym, że choćby ze względu na różnicę wieku, każdy z nich ma inne potrzeby. Staram się, żeby wiedziały, że mogą na mnie liczyć, że otaczam je modlitwą. Mam z nimi w miarę możliwości systematyczny kontakt. W podobny sposób buduję moją relację z Panem Bogiem. Dla mnie to są takie dwa procesy, które się wzajemnie uzupełniają. Im jestem bliżej Boga, tym jestem bliżej moich chrzestnych dzieci. I czuję, że obecność moich chrześniaków otwiera mnie bardziej na Pana Boga. Często kieruję do Boga moje myśli w ich intencji. Jako matka chrzestna czuję się bardzo odpowiedzialna za moje dzieci i mam nadzieję, że chociaż w jakimś maleńkim stopniu jestem dla nich namiastką i obrazem tego, jak kocha ich Pan Bóg. Bo Pan Bóg kocha ciągle, jest zawsze. Jest zawsze obecny przy nich i jest zawsze dla nich. Chwała Panu.
Niech Boże błogosławieństwo pomaga nam odkrywać, jaki wpływ ma nasza wiara na nasze życie i sprawia, by ten wpływ był coraz większy. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. A na koniec tylko przypomnę, że kochani, cały czas czekamy na Wasze świadectwa, więc jeżeli chcecie podzielić się swoją wiarą, to napiszcie do nas na nasz adres mailowy spragnieni.swiadectwa@gmail.com. Czekamy na Was.